sześćset sześćdziesiąt zero zero, zgłoś się do dwieście dwadzieścia osiem dziesięć.
Złotów, około godziny dwudziestej drugiej.
zero zero, zgłoś się do czterdzieści. Słuchaj, y, jestem na miejscu interwencji. Tutaj z auta widzę, y, że leży faktycznie kobieta. Ja już wychodzę z radiowozu, podejmuję interwencję.
Dyżurny zadysponował policjantów w związku ze zgłoszeniem dotyczącym nieprzytomnej kobiety leżącej pomiędzy autami na ulicy Nowy Rynek.
Policja z tej strony. Trzeba ją przesunąć. Niech pani się nie rusza, pani sobie głowę tutaj pokaleczy. Weź ją tam za ten. Trochę. O, o, o. I na boczek. Na boczek. Na boczek. O właśnie. Dobra.
Podczas kontroli policjanci ustalili, że kobieta jest nieprzytomna, ponieważ znajduje się w stanie upojenia alkoholowego.
zero zero, zgłoś się do czterdzieści. Zapisz dane pana.
Moje, tak?
Tak, zgłaszającego.
Tak, no bo pan zgłaszał, prawda? Pan dzwoni, tak?
Świadka również.
Niestety nie udało się nawiązać z kobietą jakiegokolwiek kontaktu w celu ustalenia miejsca zamieszkania i personaliów. Policjanci wezwali również pogotowie ratunkowe.
Się stało? Nie rozumie mnie pani, tak? No, pozbieramy ją, bo nie możemy tak. Znacie może ta pani?
Nie, właśnie nie znamy. Nie...
A jak się nazywa pani, wie?
Właśnie. Czy pani
Kobieta została odwieziona do szpitalnego oddziału ratunkowego, gdzie zajmą się nią dyżurujący lekarze. Po przeprowadzonej interwencji policjanci odwiozą kobietę do domu. Policjanci udają się do jednego z mieszkań na placu Kościuszki w Złotowie. Zgłaszająca kobieta twierdzi, że sąsiedzi uporczywie zaśmiecają klatkę oraz wypisują obraźliwe wyzwiska na ścianie przy jej mieszkaniu. Posłuchajmy rozmowy przeprowadzonej w domu zgłaszającej.
No to jest nagminnie zdarza.
Dobry wieczór.
Wieczór.
Dobry wieczór.
Policja Złotów. Pani zgłaszała interwencję?
Tak.
Co się stało? Niech pani powie. Kto to zrobił?
No drzwi się zamykały.
Ale nie jest pani tego pewna.
Jestem pewna, bo słyszałam.
Dobrze. Niech pani poda tutaj dane osobowe dla kolegi, tak?
Dobrze, tak jak zwykle prosiłbym o dowód osobisty.
To wejdźcie może.
No dobrze, dobrze.
Tylko uważajcie.
A niech mi pani powie, dlaczego takie tutaj sytuacje mają miejsce? Co się dzieje?
A to się dzieje,
Może pani włączyć światełko tutaj?
to się dzieje, że siedemnastego
Aha.
miałam urodziny, nie?
No, no, dobry wieczór.
Dobry wieczór pani.
I zaprosiłam jego mamę, bo on mi, bo on mi wymalował mieszkanie.
No. No w porządku, no.
Proszę o dokument.
Dobra, niech pani poda tak, normalnie. Imię i nazwisko pani. I jeszcze datę urodzenia proszę podać, tak?
Dobrze, dziękuję.
Dobra. Niech pani mi teraz powie tak. Yy, twierdzi pani, że to na pewno był k***, tak?
No na pewno
To zrobił, tak? Czyli na wycieraczkę położył pani po prostu
przed wycieraczką.
odchody.
Odchody. I to nie pierwszy raz. Od siedemnastego.
Aha. Czy pani to kiedykolwiek zgłaszała?
Zgłaszałam.
I co było w tym kierunku? Jakie, jakie tam podjęte były y, środki? Niech mi pani powie.
Znaczy się dostał mandat, ale nie wiem ile.
Dostał mandat, tak? Sprawa do sądu nie trafiła nigdy.
Ale ja kieruję sprawę do prokuratury.
Dobra, niech mi pani powie teraz tak. Czy w dniu dzisiejszym pani spożywała alkohol? Bo to jest teraz ważne.
Jedno piwo wypiłam.
Czyli spożywała pani alkohol. Proszę pani, ja teraz pani powiem, co możemy z tym faktem zrobić. Jest to po prostu zaśmiecanie, tak? Zaśmiecanie, no, no, no uciążliwe tutaj niepokojenie też pani osoby, ale pani mi jeszcze nie dała skończyć.
No ale słuchaj pan, ale dzwoni do mnie.
Ja pani powiem, tak? Później pani powie. Ma pani prawo złożyć zawiadomienie odnośnie tutaj wykroczenia. Policja ma obowiązek przyjąć od pani takie zawiadomienie, ale w dniu dzisiejszym ja takiego zawiadomienia nie przyjmę, gdyż spożywała pani alkohol i nie mogę tego zrobić. Także prosiłbym stawić się najlepiej w poniedziałek w komendzie policji.
W poniedziałek idę do szpitala.
Na jak długo?
Nie wiem, mam nogę zwichniętą.
Mhm, niech pani posłucha. Nie musi pani w poniedziałek. Może pani we wtorek, w środę.
No ja już byłam.
Mm. I tam na miejscu policjanci przyjmą od pani zawiadomienie o wykroczeniu i no coś trzeba z tym zrobić, bo wie pani, to jest naprawdę, są nie, nieprzyjemne rzeczy, tak?
No on musi pomalować ścianę i, i drzwi.
Mhm. A to tutaj, bo widziałem te napisy też na ścianie.
I krzyż.
Ale czy to było wcześniej zgłaszane, te, te, te napisy, czy nie?
Tak, było.
Aha, no to dobrze, dobrze. Wie pani co, no bo na zwichnięcie to pani, przypuszczam, nikt w szpitalu tam nie będzie trzymał długo.
Ale ja idę jeszcze na co innego.
Ale co, zostanie pani w szpitalu?
Mhm.
Alkohol. Dobrze, tak jak mówię. A jak w dniu dzisiejszym będzie się coś powtarzać, proszę jeszcze dzwonić, przyjedziemy, tak?
Mhm.
Ja z tej interwencji sporządzę notatkę, pani tylko dojdzie do komendy, kiedy będzie tam pani mogła i złoży to zawiadomienie o wykroczeniu i sprawa trafi do sądu. Tak? No to fajnie. A mówię, jeżeli się będziecie powtarzać, dzwonić.
Tak, to wszystko się kom- kom-
Przyjedziemy. Tak?
Dziękuję.
kompletuje ta cała sytuacja.
To nie jest ta policja, co za komuny.
No dziękuję, miło mi to słyszeć. Do widzenia.
Do widzenia.
Kobieta została poinformowana przez funkcjonariuszy o możliwości złożenia zawiadomienia o wykroczeniu i w tym wypadku sprawa może trafić do sądu. W trakcie odjeżdżania z miejsca interwencji jeden z policjantów dostrzega idącego ulicą poszukiwanego mężczyznę. Jest on poszukiwany w związku z wystawieniem na niego nakazu doprowadzenia do sądu. Policjant rusza w pościg za poszukiwanym, ponieważ mężczyzna zorientował się, że policjanci zauważyli go idącego na ulicy. Do pościgu przyłączają się również przechodnie, jednak to przechodzącemu przypadkiem obok policjantowi udaje się pomóc w pościgu. W trakcie interwencji zatrzymany nie przyznaje się do ucieczki i uparcie twierdzi, że nie wie, za co jest zatrzymany.
Musisz odpierdzieć i tak musisz odpierdzieć.
Panie Sławku, ale ja, się, ja to twierdzę. Panie, panie Sławku.
Ty, a ja chcę pracować. Ja chcę pracować, Kamil.
Panie Sławku.
Tylko sobie kłopoty narobiłeś za prostą ucieczkę. Wiesz o tym, chłopaku?
Jakie kłopoty?
Chłopie, ja chcę pracować jeszcze.
Panie Sławku, dziękuję panu bardzo.
Tutaj. Proszę.
Dziękuję, naprawdę.
Kamil, czy ty jesteś normalny, czy ty jakiś głupi jesteś?
Panie Sławku.
Wiedziałeś, że jest na ciebie nakaz.
Panie Sławku, nie wiedziałem, skąd miałem wiedzieć.
Skakuj. Tak?
Nie mam nic.
Nic nie masz?
Nie mam nic.
No to, to dobrze. To dobrze, że pomógł.
Nie musicie, kurwa.
Na własne życzenie.
No, nara, hej, hej.
Mam nogę złamaną, zobaczcie, zapłacicie mi za to.
No on jest poszukiwany.
Pan mi, zobaczcie, pan mi goni.
No, no, nara, hej.
Kurwa.
Słuchaj, ja wiem, że nic nie zrobiłeś, ale kolega wie, że jest na ciebie nakaz już.
Już?
Tak.
Panie Sławku!
Musisz iść odpierdzieć.
Już teraz? Panie Sławku!
Dobrze, wyciągnij wszystko z kieszeni.
Nie wszystko z kieszeni, tylko bransolety.
Dajcie mi jeszcze czas.
I do tyłu. Kamil, to jest policja, Kamil, to nie jest przedszkole.
Panie Sławku! Panie Sławku!
Pójdziesz pierdniesz, szybciej wyjdziesz.
Panie Sławku!
Lepiej stanie, to nie wyjdę, muszę to zrobić.
Poczekaj, ja chcę nakaz zobaczyć pierw od prokuratora.
Chwilą byłeś mniej odważny, jak teraz.
Zapłacicie mi za nogę, zobaczycie. Zapłacicie mi za nogę.
Zastanów się, co mówisz, chłopcze.
Chodzić, kurwa. Chodzić nie mogę.
Na komendzie zatrzymany zostaje poddany kontroli trzeźwości i okazuje się również, że znajduje się on pod wpływem alkoholu. Mężczyzna zostaje osadzony do wyjaśnienia w policyjnym areszcie.
Policjanci z posterunku z Krajenki oraz policjant Wydziału Ruchu Drogowego ze Złotowa zostali zadysponowani do wypadku na drodze pomiędzy Skórką a Piłą. W wypadku brał udział samochód osobowy oraz rowerzystka. Prawdopodobnie w wyniku wkroczenia na jezdnię poszkodowana została kobieta w podeszłym wieku, która została odwieziona do szpitala w Pile. Policyjni technicy obecni na miejscu zdarzenia wykonują pomiary oraz badają pozostawione ślady w celu ustalenia przyczyn i okoliczności wypadku. Funkcjonariusze kierują również ruchem, aby zadbać o bezpieczeństwo i płynność.
Wypadek, ten wypadek może być tragiczny i
Ta sytuacja pokazuje, jak nieuwaga w trakcie manewru włączenia się do ruchu może mieć wpływ na nasze bezpieczeństwo.
sześćset sześćdziesiąt zero zero, zgłoś się do dwieście dwadzieścia osiem dziesięć.